Nasza dziewczynka coś narysowała. No pokaż! To makaron. Nie mam wątpliwości, że wszyscy sobie poradzą. Zaczynamy. Makaron? No dobra, będę gotować po raz pierwszy. Co się robi z tym makaronem? A, dzięki, babciu. Oczywiście, że trzeba ugotować. Oj, a czemu ten garnek jest taki mały, a makaron taki długi? No dalej, właź tu, muszę cię ugotować. Britney, kto tak łamie spaghetti? To jakieś barbarzyństwo, trzeba je gotować w całości. Rozmiękną w wodzie i same opadną na dno garnka, widzisz? Nigdy więcej nie łam spaghetti. Tylko amatorzy gotują makaron spaghetti kupiony w sklepie. Ja jestem profesjonalistką, więc zrobię go sama. Wysypujemy sporo mąki. Robimy w niej wgłębienie. Wbijamy do środka jajko i porządnie mieszamy. Ciasto do spaghetti jest gotowe, ale chcę dodać małego twista, więc kapnę troszkę czarnego barwnika. O tak, w ten sposób makaron wygląda o wiele drożej. Teraz przepuszczamy rozwałkowane ciasto przez maszynkę do makaronu. Voila! Mam idealny makaron, który muszę tylko ugotować. Jako dodatku użyję tej niesamowitej ośmiornicy. Och, niczego nie rozumiecie w wysokiej kuchni. Troszkę obsmażamy na patelni, a następnie kładziemy z wierzchu na makaronie. Po prostu bellissimo. A jak wam idzie? U mnie wszystko pod kontrolą. Zostało dodać keczupu i można serwować. A mój makaron przykleił się do garnka. Nie wygląda to zbyt apetycznie. Wiem. Zrobię sos do makaronu z ulubionych smakołyków mojej siostry. Troszkę żelków i dużo kremu z pianek marshmallow. Teraz musimy to wszystko dokładnie wymieszać. Wow, jaki piękny różowy kolor mi wyszedł. Polewamy nim makaron, a z wierzchu posypujemy kolorową posypką. No teraz to wygląda o wiele lepiej. Jesteśmy gotowi. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Ojej, jakie paskudne macki! Nawet nie zamierzam tego jeść. O, czy to różowy makaron? Ale super! Pierwszy raz widzę coś takiego. Oj, to dziwnie smakuje. Nie podoba mi się. Mam nadzieję, że chociaż ostatnia porcja będzie smaczna. O tak! Od razu lepiej. Babcia wygrywa. Hurra, gratulujemy babci wygranej i przechodzimy dalej. Obudźcie szybko babcię, bo nasza dziewczynka już coś narysowała.
Chcę tort. Postarajcie się tak, żeby nasza dziewczynka dostała trzy wspaniałe torty. Już zaczynam. Wyciskam krem na biszkopt i przykrywam kolejnym biszkoptem. No i znowu dodam warstwę kremu i znowu położę biszkopt. O tak. A teraz wytnę kształt serca, ponieważ bardzo kocham moją wnuczkę. Dalej czas na dekorację. Ozdobię tort jej ulubionymi smakołykami. Po bokach dam kitkety, a z wierzchu maltesersy i skittlesy. Wyszło nie tylko smakowicie, ale też pięknie. Oj, babciu, nie rozśmieszaj mnie. Zaraz pokażę, co to znaczy naprawdę piękny i pyszny tort. Najpierw muszę przekroić ciasto na dwie części i nadać mu kształt łuku. Już wiecie, co to jest? Zgadza się, mój tort będzie w kształcie tęczy. Na pewno spodoba się naszej dziewczynce. Z białego kremu zrobię chmurki, a z pomocą mastyksu ulepię słodką buźkę mojej tęczy. Kolejne arcydzieło gotowe. Ja też zrobię pyszny tort i już rozsmarowałam krem. No, wyszło troszkę krzywo, ale wiem, jak to zamaskować. Na wierzchu ustawię przezroczystą formę, do której wleję rozpuszczoną czekoladę. Skąd wezmę rozpuszczoną czekoladę? Zaraz ją roztopię za pomocą palnika. O tak, ale czad! Wlewam płynną czekoladę do formy, a z wierzchu sypię mnóstwo błękitnego brokatu. Wyszło pięknie. A teraz patrzcie. Zaraz będzie coś epickiego. Podnosimy formę i tadam! Ups, no coś nie poszło zgodnie z planem. Dlaczego nic mi nie wychodzi? Przecież się staram. Nie smuć się, moja droga, kolejnym razem ci się uda. Wow, jakie odlotowe torty! Zacznę od tego. Oj, co za ohyda. Nie smakuje mi. Chwytam za widelec i kontynuuję degustację. Na tym torcie są moje ulubione słodycze. Nie jest idealny, ale lepszy niż ten poprzedni. A na koniec spróbuję tej niesamowitej tęczy. O tak, to jest przepyszne. Szefowa wygrała. Tak, to znaczy wiedziałam, że wygram. Co nasza dziewczynka chce tym razem? Chcę croissant. Oczywiście, kochanie. Bierzemy te wspaniałe rogaliczki, kładziemy je na blaszkę i hop do piekarnika.
Ustawiamy odpowiednią temperaturę i czekamy. A, wszystko jasne, babciu. Otwieramy piekarnik, wstawiamy rogaliki, ustawiamy temperaturę i czekamy. Zdolniacha, wszystko się zgadza. Robicie gotowce? To żałosne. Ja przygotuję croissant od A do Z. I zrobię to tak szybko, że wasze półfabrykaty nawet nie zdążą się upiec. No i mamy to, ciasto gotowe. A teraz odcinamy od ciasta niewielki kawałek i rozpłaszczamy go za pomocą wałka.
Okay.
A następnie rozwałkowane kawałki ciasta układamy jeden na drugim i teraz za pomocą noża dzielimy je na cztery części. Na koniec zwijamy nasze rogaliki i wstawiamy do piekarnika. Ale nawymyślałaś, szefowo. Pora wyciągać moje świeżo upieczone rogaliki. Och, tak pięknie pachną. A skąd ten zapach spalenizny? Ola Boga, Britney! Twoje rogaliki się palą! Tylko nie to! Muszę je szybko wyciągnąć. Kurczę, to już nie croissant, a jakieś węgielki. Siostrze się to nie spodoba. Nie martw się, kochanie, jeszcze się nauczysz. Uwaga, pokażę wam za darmo, jak pysznie podawać rogaliki. Przecinam go na dwie części, a do środka wciskam troszkę kremu. Następnie dodaję kilka świeżych truskawek. A z wierzchu posypuję całość cukrem pudrem. O tak, wygląda niesamowicie. Zresztą jak zawsze. Hurra, moje ulubione croissant są gotowe! A to dlaczego są takie czarne? Chciałyście mnie nakarmić spalonymi rogalikami? Nie ma mowy. Te wyglądają bardziej apetycznie. Spróbuję. Pyszny.
Oh, thank you.
A te wyglądają czadowo. To są i truskawki, i krem. Palce lizać. Zdecydowanie wygrywa szefowa. Dziękuję. Gotuję najlepiej ze wszystkich.
What?
Tylko spójrzcie, mamy różne smakołyki. Smakołyki? Mam śmierdzący ser. O fu, od tego zapachu wszystkim robi się niedobrze. Britney, pospiesz się i jedz, zanim zwymiotujemy.
Okay.
Dobra, mam nadzieję, że sama nie zwymiotuję.
Oh no!
Fuj! Nicole, zobacz, jaką ma teraz śmieszną minę. Myślisz, że to zabawne? Zobaczymy, czy będzie ci do śmiechu, kiedy ten ser będzie twój. Mogę to łatwo zrobić. Muszę tylko pokroić go w kostkę za pomocą linijki. Kawałki sera są teraz kwadratowe. Co oznacza, że należą do Julii.
No.
Ale ja nie chcę. A musisz. Teraz my się pośmiejemy. W porządku. Jestem silna, więc poradzę sobie z jakimś tam serem.
Co za ohyda! Nie, nie chciałabym zjeść kolejnego kawałka. Lepiej zrobię z tego kulkę i oddam ją Nicole. Cóż, teraz twoja kolej, żeby się troszkę pomęczyć. Dlaczego mi to robicie? Może nie muszę. Musisz, musisz. Zjadaj. Pachnie po prostu obrzydliwie. Coś mi mówi, że smakuje tak samo. Ochyda. Nie dam rady tego zjeść. Stop. A po co ja się tak męczę? Mogę po prostu włożyć ten ser do burgera. Wtedy burger będzie droższy i prawdopodobnie smaczniejszy. Dyskusyjna decyzja. Ojej, dziewczyny, tego naprawdę nie da się jeść. Nic nie poradzisz, będziesz musiała. Nigdy nie sądziłam, że będę się krzywić na widok takiego burgera. A ja uwielbiam burgery. Nie mogę na to patrzeć. Zjadłam. W końcu się z nim uporałam. No nareszcie. Teraz mogę przejść do mojej kostki czekolady. Ciekawe, czy w środku też czeka na mnie coś pysznego.
What? Cool!
Hurra! Dodatkowe kostki czekolady! Dziewczyny, kto zdecydowanie ma dziś szczęście? Zanim spróbuję tych kostek, chcę zrobić z nich czekoladową wieżę. Bo kostki nie tylko można zjeść, to także świetna zabawa. O tak, wieża jest gotowa. Teraz można jeść. To prawdziwa uczta.
Cool. Amen.
I po wszystkim. Kilka sekund i czekolada zniknęła. Cała się umazałaś.
Yeehaw!
Tym razem nie mam szczęścia. Arbuzowy lizak, żelki, a ja mam cebulę. Do bani. Britney, ty próbujesz pierwsza. Z przyjemnością, tylko że za nic nie mogę oderwać lizaka od tego talerza. Najwyraźniej jest tak pyszny, że talerz nie chce mi go oddać. Albo ktoś po prostu nie ma siły.
Oh, man!
No nijak to nie idzie. O, pozostał mi tylko jeden sposób. Będę musiała rozbić lizaka. Pomoże mi w tym ten młotek. Gotowe. Teraz mogę w spokoju delektować się tym słodkim proszkiem.
O tak, co za szczęście.
Cool.
Nicole, twoja kolej.
Come on.
Z przyjemnością.
Okay.
Pozbywamy się opakowań i zaczynamy. Patrzcie, jak szybko wrzucę sobie wszystkie cukierki do buzi. I jeszcze jeden.
Awesome!
Pyszne. Oj, chyba się zakrztusiłam. Pomóżcie mi. Julie, musimy coś zrobić. Spokojnie, wszystko będzie dobrze, oddychaj. Uff. Udało się. To nie było łatwe. Dziękuję bardzo. Ale to nie zmienia faktu, że teraz musisz zjeść tę cebulę. Żadnej wdzięczności. Ale to nic. Udowodnię, że poradzę sobie z jakąś tam cebulą. I to naprawdę nie jest takie trudne. Zmusza mnie do płaczu, ale się nie poddam. I po wszystkim. A to śmierdzące beknięcie to specjalny prezent dla was. Ups, nie wiedziałam, że to ma taki efekt. Wow, wszyscy mają smakołyki. Pianki, lody i nawet chipsy. Chcę być pierwsza. Najpierw zjem moje lody, bo inaczej się roztopią. Ale zanim to zrobię, muszę je podzielić na łatwiejsze do jedzenia kostki. Można zaczynać.
Awesome!
Pyszności. Dziewczyny, nie czekajcie na mnie. Zamierzam jeść przez długi czas. Chcę się tym delektować w pełni. Nie myślałam, że lody można jeść aż tak długo. Oj! O nie! Biedna Julie zamarzła. Musimy ją jak najszybciej rozgrzać. Rzeczywiście. To ją rozgrzewaj, a ja spróbuję chipsów. Wyglądają przepysznie. Ojej, czemu są takie ostre? Nie zauważyłam, że są z czerwoną papryczką. O nie, tylko nie we mnie! Jak ciepło! O nie, skąd ten ogień? Trzeba to natychmiast ugasić, dopóki Nicole tu nas wszystkich nie spaliła. Wiem. Mam wiadro z wodą. Zaraz to załatwię. Ale po co całe wiadro? Jestem teraz cała mokra. Dzięki mimo wszystko.
Okay.
Polecam się. Nicole roztopiła moje pianki, ale to nie problem. Mogę je owinąć na palec i jeść w ten sposób. Mówią, że jedzenie rękami jest nawet fajniejsze. Teraz rozumiem ten punkt widzenia. Smakuje rzeczywiście lepiej. Oczywiście najpierw trzeba umyć ręce, ale mogę delektować się tymi roztopionymi marshmallow przez długi czas.
Awesome!
Ale niesamowicie to wygląda. Rewelacja.
Oh, man!
Właśnie widzimy, jak ci to smakuje. Skończyłam. Przybijcie piątkę. Oj. Ojej, z chęcią zjem pyszne gofry. A ja nie wiem, jak obrać tego kokosa. A ja mam pizzę. Będę pierwsza. Zacznę od zjedzenia wszystkich kiełbasek. Spójrzcie, jakie mam okulary. Tak, to bardzo zabawne. Okulary? Więc są okrągłe. W związku z tym mogę je spokojnie sobie zabrać. Ale zaraz sobie zjem.
What?
Ojej, Britney, spójrz, twoje kiełbaski zostały skradzione. Jak to? Chcę przypomnieć, że wszystkie okrągłe jedzenie jest moje, więc to pepperoni też.
Cool.
O tak, to jest takie pyszne. A ja zostałam z gołą pizzą. Dobra, myślę, że i tak jest całkiem smaczna. W końcu jest na niej dużo sera.
Oh, man!
To było pyszne. A brzegów i tak nie lubię. Dziewczyny, możecie próbować swoich smakołyków. Już czas. Nie, Julie. Najpierw weź sztućce i serwetkę. Tak będzie bardziej elegancko. Dzięki. Od razu lepiej mi się oddycha. Do kogo ja to w ogóle mówię? A komu to potrzebne? Najważniejsze, żeby jak najszybciej zjeść te pyszne gofry. Z ręki też są niesamowicie dobre. Miałam rację. Julie zamieniła się w zwierzę. Niam, niam, niam. Ojej, co to? Trzęsienie ziemi? Nie, próbuję tylko otworzyć tego głupiego kokosa. Może zębami? Albo młotkiem. Nawet piła tu nie pomaga. Ale silny mężczyzna da radę. Dziękuję bardzo. Nicole, wracaj do nas. Ojej, zamyśliłam się. I nadszedł czas, aby spróbować kokosowego mleczka. Jest takie orzeźwiające. A teraz zjem resztę.
Cool.
Uwielbiam kokosy. Rewelacja. Miałaś szczęście, Nicole. Ekstra.